Dojechaliśmy na Żerań do Warszawy na zlot F S O.
Idziemy teraz do Łazienek Królewskich.
Mi się nie chce się.
Wyjechaliśmy z... Yy,
Krasnego Stawu.
jesteśmy przy Fiaciku. I Fiacik jest szykowany na wyjazd. Jedziemy na Warszawę pod fabrykę F S O na zlot. A Piotrek jeszcze coś po ciemku
No. Sprawdzam olej, tylko muszę sobie szmatkę znaleźć. Bo nie kombinuję, tylko musimy sprawdzić olej, bo to jest dużo kilometrów.
kombinuje.
A Fiacik jeździ raz na jakiś czas. Daj mi chusteczkę może jakąś.
Jest i chusteczka.
Jest chusteczka haftowana. Dobrze, że nie obsmarkana. Tylko tak, teraz muszę sobie zorganizować światło. O, i musimy zbadać jeszcze raz ten olej. Tak jak trzeba.
A co on taki zgięty jest?
No bo tam jest taki dostęp taki zgięty. On tak sobie tam wchodzi śmiesznie. I o, teraz robimy kontrolę. Hop. Hop, hop. Tylko wyjąć tak. Teoretycznie jesteśmy poniżej, poniżej minimum, także bez dwóch zdań trzeba mu dolać oleju. Dobrego litra, może nawet troszkę więcej. Mhm. Zaraz ponowimy próbę. Jak ja się tutaj dostanę, te przewody muszę sobie tutaj odpiąć. Dobra. Trzeba się pozalewać teraz. Mamy taki uniwersalny olej, dlatego że y, jeszcze mamy olej niewymieniony i tak naprawdę na dolewki mam taki pierwszy jakiś najtańszy olej w sumie, który mogę tutaj sobie wlać, bo kurczę, pauza.
Co pauza, co pauza? Brak ci lejka?
Brak mi lejka. Kurde, jestem taki przygotowany, że naprawdę. W specyfiku. O.
Jest jakiś lejek, znalazł. Właśnie spadł nam korek.
O. Wyjedziemy dopiero we wtorek.
Gdzie dolewaliśmy olej.
I się musiał zawsze,
I tak to jest, jak się ktoś śpieszy.
to się korek cieszy.
To teraz on sobie tam leży i nie ma dostępu do niego.
I nie mam dostępu. Nie, nie jest tam dostęp, Anetkę, tylko za tablicą rejestracyjną. Ja sobie tamtędy się.
Muszę tak wziąć tutaj planetkę. Klęknąć na nią. O.
Jeszcze nie mamy światła. Wszystko po ciemku. No, ma, masz, masz, masz. To to, no.
Anetka, ja wiem. Kopalce mam w jedną stronę stawy, a nie dwie. <coughs> Nie wykręcają mi się ku tych, u kur nogi do tyłu.
No, coś nie chce odpalić? Jest. Odpali.
Mocno to lepiej w Fiacie, bo mamy niski profil opony. <laughs> A mieliśmy kocie łby. Kto nie wie, to są takie yy, kostka brukowa.
No, kocie były, to było co innego, to był kamień.
Kocie łby trochę co innego, no ale tak się mówi potocznie kocie łby dalej.
No.
Znaczy, może ci starszej daty tak mówią, tacy jak my.
Kocie łby mamy jeszcze pod kościołem naszym.
Kocie łby, C P N-y.
Przy sprawdzaniu okazało się, że jeszcze brakuje płynu hamulcowego.
Płynu hamulcowego, no.
Więc jeszcze dolewka.
Dolejemy.
Szybko płynu. Co by hamulce mieć? <laughs> E, malutko dolałeś.
Co?
Mało dolałeś.
No to są małe zbiorniki, to się nie dolewa pół litra. To się dolewa pięćdziesiątkę. Jeszcze drugi sprawdzimy teraz. Kontrolki mi się nie świeciły, ale przecież nie wiem, czy działają.
No i mamy Lublin i przed nami Grzesiek z Emilką. I pomykamy sobie dalej. Tutaj zajeżdżamy na stację i mamy kolejny samochodzik, Polonezik stoi i czeka.
Polonezik.
Już przywitani, jedziemy na Warszawkę. Fiacik i dwa Polonezy.
No i nawigacja nam pokazuje sto, a licznik nam pokazuje sto dziewiętnaście, czyli
Mamy na liczniku, no, czyli mamy prze przekłamanie trochę.
no przekłamanie, bo mamy niskoprofilowe opony, więc yy, inaczej jest na kole, inaczej jest tutaj.
Dobra, sto dwadzieścia gnamy!
Tak. Tego się trzymajmy, nie? Nie się rozpierdolił.
No i mamy spotkanie z następnymi ekipami. Teraz wszyscy już razem jedziemy. O, jeszcze i tu Polonezik z tej strony.
Przez pomyłkę wprowadziliśmy Grześka w błąd i biedny został na innym pasie i teraz nie skręciliśmy, jedziemy wszyscy jednak razem dalej. <laughs> Dojechaliśmy do Warszawy. Stoimy, czekamy na resztę ekipy, bo zostali na światłach przed zamkiem w Warszawie.
Dojechaliśmy na Żerań do Warszawy na zlot F S O.
Idziemy teraz tam.
siedemdziesiąta trzecia rocznica.
Idziemy tam teraz bliżej. E,
Całego centrum imprezy.
tak, całego centrum zobaczymy,
Co się dzieje? Co przyjechało?
czy się tam zapisuje, czy nie.
Zapiszemy się chyba jeszcze, jeżeli są zapisy.
O, wystawa miśków.
O, dieselek.
Tutaj jakaś.
Aha.
Jeden za drugim.
A.
<laughs> Syrenka.
O, następny misie.
A Emilki z pandziorkiem nie ma.
No, z misiem też.
Pasowałaby do nich. O, tutaj jest Polonez, zobacz jaki. Zobacz na samochodzie, patrz. Tu. Jakiego ma wyszytego. Fajny.
To ktoś sam uszył najprawdopodobniej.
Pewnie tak.
To jest taka raczej rzemieślnicza praca. O, tutaj możemy sobie na, na, na powrocie zajrzeć do tych części.
Czy coś cię interesuje?
No tak z grubsza widzę, że raczej nie. Bo tak naprawdę sam nie wiem, czy ja czegoś szukam jeszcze.
Albo coś wpadnie w oko, albo nie.
Tak, dokładnie. Naprawdę. Dopóki się nie rozbierze czegoś, to nie wiadomo, co jest potrzebne.
Tutaj trochę gratów jest. <laughs>
No, nakleję.
Ale... A tutaj mamy Zerano Company. O właśnie, Polonezika. Teraz idziemy zobaczyć Warszawy,
Kilka sztuk stoi.
jakie tutaj stoją. A teraz najważniejsza e, Warszawa. Akurat została odnaleziona przez Patryka Mikiciuka z numerem pierwszym w Finlandii. I jest w muzeum w Otrębusach bodajże. A kiedyś ma być w Muzeum y, Motoryzacji Wena w Oławie.
No ja głupot nagadałem.
Jaki głupot nagadałeś?
No bo pytali mnie właśnie, gdzie jest Warszawa numer jeden. Ja myślałem, że ona u Tomka stoi właśnie w, motory- w Muzeum Motoryzacji w Wenie i powiedziałem.
I powiedziałeś, że stoi już w Wenie, tak?
Tak, tak.
No to nie, na razie stoi, na razie stoi w Warszawie.
Pomyliło mi się. Czyli
Ona ma być w Wenie, no ale pewnie kiedyś.
wprowadziłem w błąd.
Tutaj mamy różne rzeczy, co można sobie kupić. O, zobacz, patrz, tam jest talerz z maluchem.
Pamiątkowe z epoki. O, jaki ładny.
Taki talerzyk Emilka, dla ciebie.
O. Szukamy Emilii, zaraz gdzie ona jest.
Miałabyś na czym kiełbasę jeść w czasie zlotów.
Mhm.
<laughs> Widzisz, jaki fajny?
No.
No niektóre Warszawy to jak laleczki.
Co?
Niektóre Warszawy jak laleczki, nie? Takie ładne.
No.
Dużo samochodów, tylko wszyscy nie stoją w jednym miejscu, tak jakby w grupie, tylko jest dużo takich samochodów nowoczesnych.
Się boi, że my i tak zostaliśmy zostawieni.
I trzeba tak dużo chodzić, bo jeden od drugiego jest rozstawiony. Jest, są takie miejsca jak tutaj na przykład, że jest jeden obok drugiego, ale w niektórych miejscach jest pomieszane, że ktoś sobie po prostu prywatnie stał i
No tak, no bo to jest miejsce publiczne i nie można tutaj jakoś tego wszystkiego osuszyć i, i tylko zaparkować F S O.
Co zaglądasz?
No bo to jakiś sportowy. Nie wiem, co to jest za bardzo. Nie ma właściciela, nie ma żadnego opisu. A jest jak dla mnie ten kolor.
Kolejna Warszawa. No, każdy maluje na swój kolor. Jaki mu się, jaki mu się podoba.
Zgadza się. Zgadza się. Dla mnie to...
Wzór, styl i w ogóle. Tu jest dwukolorowa. Tu Fiacik. Pick-up, nie?
Tak.
Teraz.
Piknik trwa. O, właśnie.
A tutaj co się dzieje?
Ja mam mały scyzoryk.
Wiecie co? Y, to nic, wszystko co małe to sobie trzymajcie. Y, tam są fajne talerzyki F S O i z maluchem był taki ładny talerzyk dla ciebie.
Ja sobie proszek do prania
Gdzie?
Na samym początku, naprawdę taki ładny, brązowy, wypalony.
kupiłam. Czarno-biały maluch?
Idziemy, proszę Państwa, idziemy teraz do Łazienek Królewskich.
Mi się nie chce się.
Wyjechaliśmy z... Yy, nie.
Krasnego Stawu. Przed południem.
Sprzed...
A pszczoła nas goni tam, o tam, tam, nagrywaj. Pszczoła goni tamtego e, Kubusia Puchatka. <laughs> Tak.
Tak. Wyjechaliśmy, tak, oczywiście, z Krasnego Stawu, ale, ale, ale teraz
Przed południem.
O ósmej rano
wyjechaliśmy z Żerania.
Z Żerania,
wyjechali.
Z Żerania, z F S O.
tak. Staliśmy tam w kupie i marzyliśmy o samochodach marki F S O. <laughs>
Co innego mi się rymowało, no ale dobra.
Niektórzy stali w kupie i mieli wszystko.
Był? Miśko Largol?
Dobra, jesteśmy.
O.
Jesteśmy, o.
Jest straż miejska i straż muzealna.
I wchodzimy. Wchodzimy do Łazienek Królewskich.
Wow.
Łazienki Królewskie w Warszawie rozciągają się na siedemdziesięciu sześciu hektarach zieleni. To wyjątkowa przestrzeń, która pozwala poczuć królewski klimat w otoczeniu natury. Warto zwiedzić Pałac na Wyspie, to główna atrakcja Łazienek, letnia rezydencja ostatniego króla Polski, Stanisława Augusta Poniatowskiego. Budynek otoczony jest wodą. Teatr na Wyspie to scena zbudowana w stylu starożytnych amfiteatrów. Gęsiego, gęsiego, tutaj z chudeczkami.
Kurzego.
Dzikiego.
Stara Oranżeria i Teatr Królewski, miejsce przeznaczone na kolekcję rzeźb i wystawy sztuki, ogrody i ścieżki spacerowe pełne romantycznych alejek, mostów i fontan. Idealne miejsce na spacer. My tutaj ostatnim razem byliśmy z dwadzieścia lat temu.
Nie pamiętam. Ale dawno.
No dzieci jeszcze nie było, więc...
Nie wiem, czy byłem w Sochaczewie, czy w Nowym Dworze.
Biały Domek i Pałac Myśliwski. Mniejsze, ale równie urokliwe budynki, które opowiadają historię czasów stanisławowskich. Teraz możemy wszyscy sobie stanąć ładnie, pomachać, halo! To cała ekipa zlotowa. Przez cały listopad można zwiedzać w Warszawie za darmo różne muzea, jak Łazienki, Zamek Królewski, Pałac w Wilanowie i jeszcze coś, je, jeszcze jedno, tylko nie pamiętam co. To my sobie zwiedzamy w ramach po zlocie Łazienki.
No to Heniek, to mówię, że Heniek.
Znaleźliśmy pomnik Sienkiewicza, ale cały czas szukamy Chopina.
Tym wigiery. Zamknij się. Jest, no to, no. To dawaj z powrotem.
Mamy, znaleźliśmy pomnik Chopina. Ikona Łazienek, przy których w niedzielę odbywają się koncerty fortepianowe na świeżym powietrzu w otoczeniu kwitnących róż. Teraz tak, Chopin był znaleziony. Teraz szukamy, gdzie mamy samochody. Kto wie, gdzie były postawione.
Na parkingu.
Kto zrobił pineskę. <laughs>
Pewnie ty.
No, tak myślmy.
Piotr został w ruchu, w razie tego zadzwonił i powiem, żeby poszedł zobaczył, jaka ta ulica.
O każdej porze roku Łazienki Królewskie prezentują się wyjątkowo. Wiosną i latem kwitną tam ogrody. Jesienią park zachwyca złotymi liśćmi, a zimą jego architektura nabiera baśniowego charakteru. Zwiedziliśmy Łazienki i teraz kierunek domu.
Jednak wykipiało dalej.
No. Nie. Co ci wykipiało? A było?
Nie było co.
Nie rób.
Albo się zgubiliśmy, albo idziemy dobrze.
No wiatraka na razie nie ma.
Czekaj, gdzie my jesteśmy? Um, tu. E, po tym mamy, bo tu jeszcze nie...
Yy... Tak, tak.
Jedziemy tyle tablicy szukać.
No weź teraz kurna i po nocy jeszcze tyle czasu.
Ale w tym, e, w wąwozie tam jest, tak?
Nie ma!